procent tych dzieci cierpi na jakiś rodzaj choroby psychicznej, zaś dziesięć procent na autyzm. Choroby często towarzyszące Morgellons to borelioza, znana również jako choroba z Lyme od miasta w U S A, w którym po raz pierwszy ją zdiagnozowano, fibromialgia, bóle mięśni i zespół chronicznego zmęczenia. Możliwym jest, że kleszcze przenoszą coś jeszcze niż tylko kretki boreliozy lub że w wyniku zakażenia i słabej odporności wytwarzane są uboczne substancje. Borelioza, choroba z Lyme. Borelioza inaczej choroba z Lyme, krętkowica kleszczowa, łac. Borreliosis, angielski Lyme disease. Lyme borreliosis to wielonarządowa choroba zakaźna wywoływana przez bakterie należące do krętków, Borrelia burgdorferi, Borrelia garinii, Borrelia afzelii, Borrelia japonica. Przenoszona na człowieka i niektóre zwierzęta przez kleszcze z rodzaju Ixodes. Jako pierwszy rumień wędrujący z ukąszeniem przez kleszcza powiązał Arvid Afzelius w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Neuroboreliozę opisali niezależnie Charles Garini a Bouillaudaux w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, a ukąszenia kleszczy z objawami neurologicznymi połączył Alfred Bannwarth w latach czterdziestych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku opublikowano opis dwunastu przypadków zapalenia stawów u dzieci z obszaru Old Lyme w stanie Connecticut i zasugerowano ich związek ze zmianami skórnymi po ukąszeniach kleszczy. Od tej miejscowości wzięła się nazwa choroby. Willy Burgdorfer w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku wyizolował z kleszcza Ixodes dammini krętki, które później w uznaniu zasług Burgdorfera nazwano Borrelia burgdorferi. Rok później wykryto swoiste przeciwciała w klasie I G M I przeciwko Borrelia burgdorferi. W Polsce zachorowania na boreliozę z Lyme zaczęto rozpoznawać dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Bardzo wiele chorób i dolegliwości neurologicznych, jak już z badań wiadomo, to skutki boreliozy, tyle, że przechodzonej, nieleczonej i nierozpoznanej. Wiele osób leczonych nieudolnie i nieskutecznie przez psychiatrów to także ofiary ukąszenia przez kleszcze, nawet w dzieciństwie, ofiary, którym terapie psychiatryczne jedynie pogarszają stan zdrowia, podobnie jak to jest w wypadku porfirii, gdzie też mogą być objawy psychiczne, ale nie są to psychozy i mają zupełnie inne przyczyny niż myślą psychiatrzy. Rezerwuarem zarazków jest około trzysta różnych gatunków ssaków, głównie gryzonie z rodziny nornikowatych i myszowatych, a także wolno żyjące jelenie, sarny, wilki, niektóre gatunki ptaków. Bakterie są przenoszone głównie ze śliną kleszczy z rodzaju Ixodes w Europie i Ricinus. W zależności od stadium rozwojowego kleszcz staje się nosicielem, zakażając się od swego żywiciela. Kolejne stadia rozwojowe kleszcza zakażają swoich kolejnych żywicieli, powodując utrzymywanie się rezerwuaru zarazków w środowisku. W taki też sposób dochodzi do zakażenia człowieka.
Najwięcej zachorowań na boreliozę notuje się w północno-wschodnich stanach U S A, w Europie Środkowej, Skandynawii i Rosji oraz Australii. Są to obszary endemicznego występowania choroby związane z obszarem bytowania kleszczy Ixodes. Z roku na rok liczba rozpoznań się zwiększa. Większość nowych przypadków boreliozy jest notowana między pierwszego maja a trzydziestego listopada, a osiemdziesiąt procent przypadków występuje w czerwcu i lipcu, w okresie żerowania mikroskopijnych, trudnych do zauważenia nimf kleszczy, patrz zdjęcie kleszczycy. W Polsce rejonami endemicznymi są Białowieża i województwo podlaskie, a także Mazury i Suwalszczyzna. Borelia występuje w organizmie człowieka w kilku formach: krętka boreliozy, w postaci owalnej bez ściany komórkowej, forma L, w formie cysty oraz jako spory blebs. Wszystkie te formy zachowują możliwość wzajemnej transformacji. Poszczególne formy mają różną wrażliwość na antybiotyki. Na przykład forma krętka ginie pod wpływem penicylin lub cefalosporyn, podczas gdy forma L ginie pod wpływem makrolidów lub tetracyklin. Borelia żyje wewnątrzkomórkowo oraz przekracza barierę krew-mózg, co stwarza dodatkowe problemy w czasie leczenia, bo tylko niektóre antybiotyki penetrują barierę krew-mózg i tylko niektóre działają wewnątrzkomórkowo. Borelia zwykle usadawia się w tkance łącznej jak skóra, ścięgna, ściany naczyń krwionośnych, w tym w naczyniach mózgowych, także w mięśniach i w tkance nerwowej, a tu w komórkach glejowych i nerwowych. Borelia jest znajdowana w większych ilościach we wzgórzu, gdzie atakuje ośrodek mózgowy zawiadywania układem czuciowym i bólem, w korzeniach grzbietowych rdzenia kręgowego, miazdze zębowej oraz w gałkach ocznych. Zmiany w układzie nerwowym powodowane przez boreliozę są na tyle charakterystyczne, że przez wiele lat występowały jako samodzielna jednostka chorobowa zwana zespołem Bannwartha. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku opisał je Bannwarth jako zaczynające się pojawieniem rumienia skórnego, określanego jako E C M, erythema chronicum migrans, do którego sukcesywnie dołączały objawy limfocytarnego zapalenia opon mózgowych, bóle korzonkowe i objawy zapalenia nerwów czaszkowych i obwodowych. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Willy Burgdorfer odkrył krętka, nazwanego później na jego cześć Borrelia burgdorferi, wykazał ich związek przyczynowy z zespołem Bannwartha. Z tego powodu zespół Bannwartha klasyfikowany jest jako neuroborelioza. Istnieje hipoteza, że bakteria wytwarza toksynę bakteryjną odpowiedzialną za co najmniej część objawów choroby takich, jak zaburzenia pamięci, bezsenność oraz drętwienia kończyn i języka oraz zaobserwowaną w tej chorobie reakcję Jaricha-Herxheimera. Wprawdzie nie istnieje test wykrywający toksyny bakterii, ale pomimo to odkryto hemolityczną aktywność Borrelia burgdorferi, a w D N A borelii odkryto fragment kodujący odmianę jadu kiełbasianego. Wiadomo również, że ściana komórkowa bakterii zawiera toksyczny lipopolisacharyd oraz peptydoglikan mający własności prozapalne. Borelia nie upośledza metabolizmu białek i nie powoduje widocznego wyniszczenia organizmu, stąd często pacjenci nie wyglądają na chorych, co utrudnia szybkie rozpoznanie.
Nieleczona borelioza przebiega u człowieka w trzy etapach. jeden. Etap infekcji zlokalizowanej, plus erythema migrans, rumień wędrujący. W miejscu ukąszenia przez kleszcza pojawia się rumieniowa zmiana na skórze, często przemieszczająca się obwodowo. Występuje nie we wszystkich przypadkach choroby. Plus objawy grypopodobne. dwa. Etap infekcji rozproszonej, plus nawracające dolegliwości stawowe, plus objawy podrażnienia lub zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych i nerwów obwodowych, plus zapalenie mięśnia sercowego. trzy. Etap infekcji przewlekłej, plus niedowład, porażenie nerwów obwodowych, plus zaburzenia czucia, plus zaburzenia psychiczne, plus zaburzenia pamięci, plus zanikowe zapalenie skóry, plus bóle mięśniowo-stawowe, plus przewlekłe zmęczenie. Przebieg kliniczny boreliozy może być bardzo zróżnicowany. W przypadku gdy ukąszenie kleszcza zostało przeoczone, a rumień albo nie wystąpił, albo został niezauważony, najczęściej podejrzewa się chorobę w przypadku licznych objawów pochodzących z różnych systemów jak układ nerwowy, szkieletowo-mięśniowy, pokarmowy, rozrodczy, wydalniczy, hormonalny u człowieka uprzednio zdrowego. Następujące objawy wiąże się z przebiegiem przewlekłej boreliozy. Gorączka, poty, dreszcze, fale gorąca z nieznanych powodów, zmiana masy ciała, przybranie lub utrata, zmęczenie napadowe lub stałe, ociężałość, słaba wytrzymałość fizyczna, bezsenność, płytki sen, bezdech nocny, wypadanie włosów z nieznanych powodów, drętwienie kończyn lub tylko palców, budzące ze snu, czasem bardzo zmienne, drętwienie języka, zwłaszcza jego czubka lub warg, zaburzenia smaku, bóle gardła, bóle jąder, bóle bioder, bóle i kurcze mięśni, tik mięśni twarzy lub innych mięśni, bóle głowy, w zwykle części potylicznej. Bóle i obrzmienia stawów, często zmienne i wędrujące, sztywność stawów i kręgosłupa szyjnego, trzeszczenie szyi, bóle zębów bez wyraźnych powodów stomatologicznych, nieregularność menstruacji z nieznanych powodów, nieoczekiwana laktacja, bóle piersi, podrażniony pęcherz lub zakłócenie działania pęcherza moczowego, utrata sprawności seksualnej lub libido, aseksualność, bóle i podrażnienie żołądka, refluks żołądkowo-przełykowy, zmiana rytmu wypróżnień, zaparcia lub biegunka. Bóle w klatce piersiowej i w żebrach, przeszywające bóle, krótki oddech, kaszel, zadyszka, skoki pulsu i ciśnienia krwi, bloki serca lub inne arytmie, zwykle zmienne i oporne na leczenie, szmery w sercu, kardiomiopatia przyrostowa, kłucia, mrowienie o zmiennym charakterze, utrata czucia jak w polineuropatii, palenie skóry, zapalenie nerwu trójdzielnego, paraliż twarzy, paraliż Bella, zaburzenia widzenia, podwójne rozmyte widzenie, czarne plamy w polu widzenia, nadwrażliwość.